Pierwsza Księga Królewska, rozdział 22, część druga.
Potem wyruszył król izraelski oraz Jehoszafat, król judzki, przeciwko Ramot Gileadzkiemu. Król izraelski rzekł tam do Jehoszafata, że pójdzie do walki w przebraniu. Ty wszakże, rzekł do niego, zachowaj swoje szaty. Potem król izraelski przebrał się i ruszył do walki.
Achab nie zlekceważył tak całkiem proroctwa Micheasza. Zrozumiał z tego, że Bóg obiecuje mu śmierć, ale uznał, że jest w stanie wyprowadzić Boga w pole i uniknąć swojego losu.
Król aramejski zaś dał taki rozkaz swoim 32 dowódcom wozów wojennych. Nie wdawajcie się w bitwie z byle kim, czy pospolitym, czy znakomitym, ale tylko z samym królem izraelskim.
Król aramejski uznał, że najpewniejszym sposobem na osiągnięcie zwycięstwa jest zabicie głównodowodzącego, no i wydał odpowiednie rozkazy, żeby do tego dążyć.
Gdy więc dowódcy wozów wojennych dostrzegli Jehoszafata, pomyśleli, zapewne ten jest królem izraelskim, i zwrócili się przeciwko niemu, aby z nim stoczyć bój, lecz Jehoszafat wydał okrzyk. I potem dowódcy wozów wojennych poznali, że nie on jest królem izraelskim. Odstąpili więc od niego.
Jehoszafat był ubrany po królewsku, ale kiedy się odezwał, Aramejczycy poznali po głosie, że to nie jest Achab, czyli ten, o którego naprawdę chodzi. Być może Achab miał charakterystyczny głos, albo Izraelczycy trochę inaczej mówili niż Judejczycy. W każdym razie zgodnie z rozkazem dowódcy wozów wojennych zostawili Jehoszafata w spokoju.
Wtem pewien wojownik ni stąd, ni zowąd naciągnął łuk i trafił króla izraelskiego w spojenie między pasem a pancerzem. A ten rzekł do swojego woźnicy: zawróć i wywieź mnie z pola bitwy, gdyż jestem ranny.
Achab się przekonał, że Bóg rzeczywiście panuje nad wszystkim. Ten, który wystrzelił do niego strzałę, nie wiedział, do kogo celuje, a strzała trafiła go w najczulsze miejsce, tam gdzie mogła się wbić w ciało bez przeszkód.
Lecz właśnie w tym dniu bitwa zaostrzała się coraz bardziej i król musiał stać na rydwanie naprzeciw Aramejczyków aż do wieczora, Wieczorem zaś zmarł, a krew z rany spływała do wnętrza rydwanu.
Od tego momentu Achab się przekonywał, że Bóg panuje nad wszystkim. Nie mógł się wycofać, żeby zostać opatrzony, bo musiał czuwać nad bitwą i wykrwawiał się coraz bardziej, aż umarł.
O zachodzie słońca rozległ się w obozie krzyk. Każdy do swojego miasta, każdy do swojej ziemi, bo król nie żyje. I przywieziono go do Samarii i tam w Samarii pochowano króla.
Tak jak się spodziewał król aramejski, śmierć Achaba oznaczała jego zwycięstwo.
A gdy zmywano rydwan nad stawem w Samarii, psy lizały jego krew i nierządnice kąpały się w nim według słowa Pana, jakie wypowiedział.
Bóg dotrzymał słowa. Po śmierci Nabota obiecał Achabowi taką właśnie śmierć i Achab nie uniknął swojego losu.
Pozostałe zaś sprawy Achaba i wszystko, czego dokonał, pałac z kości słoniowej, który zbudował, i wszystkie miasta, które obwarował, opisane są w Księdze Dziejów Królów Izraelskich.
Ten pałac, który zbudował Achab, został odnaleziony i znaleziono w jego obrębie dużo płytek z kości słoniowej.
I spoczął Achab ze swoimi ojcami, a władzę królewską po nim objął Achazjasz, jego syn.
Imię Achazjasz znaczy Jahwe pochwycił. Pewnie Achab nadał mu to imię po tym, jak Eliasz zademonstrował całemu Izraelowi siłę Boga Jahwe i zabił wszystkich proroków Baala. Ale to nie skłoniło Achaba do tego, żeby był naprawdę posłuszny Bogu.
A Jehoszafat, syn Asy, objął władzę królewską nad Judą w czwartym roku panowania Achaba, króla izraelskiego. Jehoszafat miał 35 lat, gdy został królem, a w Jeruzalemie panował 25 lat. Matka jego nazywała się Azuba, a była córką Szilchiego. Postępował on zaś zupełnie tak samo jak Asa, jego ojciec, nie odstępował od tego, czyniąc to, co prawe w oczach Pana.
Jehoszafat kontynuował to, co robił jego ojciec i podobnie jak ojciec panował długo. Imię Azuba znaczy spustoszenie.
Tylko świątynki na wyżynach nie zostały usunięte i lud w dalszym ciągu składał na wyżynach ofiary i spalał kadzidła.
Jehoszafat dbał o to, żeby w świątyni wszystko działo się tak, jak przepisał Mojżesz, ale do tego, żeby wykorzenić różne Niezgodne z prawem obyczaje swojego narodu, na to się już nie zdobył.
Jehoszafat też utrzymywał pokój z królem izraelskim.
Poprzedni królowie Judy, w tym także jego ojciec, prowadzili z Izraelem wojny. Jehoszafat nie chciał tego robić.
Pozostałe zaś sprawy Jehoszafata i jego potęga, jaką posiadał, i wojny, jakie prowadził, opisane są w Księdze Dziejów Królów Judzkich. Resztę uprawiających nierząd kultowy, którzy pozostali jeszcze z czasów Asy, jego ojca, wygnał z kraju.
O tym, co Jehoszafat zrobił w sferze polityki, Księga Królewska nie mówi, ale zwraca uwagę, że wytępił nierząd kultowy, którego nie był w stanie wytępić jego ojciec.
W Edomie nie było wtedy króla, królem był namiestnik.
Był to namiestnik króla Judy.
Jehoszafat kazał zbudować okręty handlowe, aby płynęły do Ofiru po złoto, lecz nie popłynęły, gdyż rozbiły się w Esjon-Geber.
Port Esjon-Geber leżał prawdopodobnie w Zatoce Akaba, w Zatoce Morza Czerwonego, także ten Ofir musiał leżeć gdzieś na południu. Być może była to Somalia, być może jakiś kraj położony jeszcze dalej.
Wtedy Achazjasz, syn Achaba, rzekł do Jehoszafata: Niech słudzy moi płyną okrętami z twoimi sługami. Lecz Jehoszafat nie zgodził się na to.
Jehoszafat wyciągnął wnioski z tej wojny, którą wszczął razem z królem izraelskim o Ramot Gileadzkie. Zobaczył, że Bóg takim przedsięwzięciom nie błogosławi i już więcej nie próbował tego robić.
I spoczął Jehoszafat ze swoimi ojcami i został pochowany obok swoich ojców w mieście Dawida, swojego praojca, a władzę królewską po nim objął Jehoram, jego syn.
Imię Jehoram znaczy Jahwe jest dostojny.
Achazjasz, syn Achaba, objął władzę królewską nad Izraelem w Samarii w 17 roku panowania Jehoszafata, króla judzkiego, a panował nad Izraelem 2 lata. Czynił on to, co złe w oczach Pana i postępował tak, jak jego ojciec i jego matka, i Jeroboam, syn Nebata, który przywiódł do grzechu Izraela. Służył on Baalowi i oddawał mu pokłon i pobudził do gniewu Pana, Boga Izraelskiego, jak to czynił jego ojciec.
Achazjasz miał imię związane z Bogiem Jahwe, ale podobnie jak wszyscy królowie izraelscy nie był mu posłuszny, nie dopuszczał do tego, żeby Jego poddani uczestniczyli w kulcie sprawowanym w świątyni Salomona i czcił Bala, podobnie jak Achab. Zwykle królowie izraelscy byli dosyć szybko karani, tak było też w przypadku Achazjasza. Po 2 latach panowania umarł. To, że śmierć tak szybko zabierała królów izraelskich, jakoś nie dawało do myślenia ich następcom.
Niech Bóg prowadzi nas, Jego armia z wrogiem idzie w tan. Dziś walki nadszedł czas, zwycięstwa są pisane nam. Do boju dzisiaj wzywa nas ten sam, co zawsze drogi Pan. Jak jeden mąż stoimy, obok świadków towarzyszy nam. Do boju dzisiaj wzywa nas ten sam, co zawsze drogi Pan. Jak jeden mąż stoimy, obok świadków towarzyszy nam. Na dobrze znany głos ruszamy, braciom widać moc. Nie znajdziesz lęku w nas, nie pierwszyzna Bogu oddać los. Upada, lecz podnosi się pomiędzy nami ten i ów. Nas sam ochrania Bóg, moc nie spadnie żaden z naszych głów. Upada, lecz podnosi się pomiędzy nami ten i ów. Nas sam ochrania Bóg, moc nie spadnie żaden z naszych głów. To nasze dzieło jest, memu Zbawcy czynem oddaj cześć. Gdy w boju przejdziem chrzest, świat pójdzie braciom cenna wieść. Alleluja, zwyciężył znów nieliczny przecież Boży lud. Kto z wiarą w słowo zacznie, temu zawsze błogosławi Bóg. Alleluja, zwyciężył znów nieliczny przecież Boży lud. Kto z wiarą w słowo zacznie, temu zawsze błogosławi Bóg.